To nie było, chodzi o to, że mnie musiał namawiać. Chodzi o to, że logistycznie i nie tylko logistycznie połączenie dwóch różnych kategorii, dwóch prac na profesjonalnym poziomie, w, można powiedzieć w dwóch najwyższych seriach motorsportu, Formuła jeden i D T M, ponieważ D T M tak naprawdę jest, uważam, poziomem niedaleko Formuły jeden, jeśli chodzi o, o zespoły, jeśli chodzi o, o kierowców. Naprawdę nie jest to łatwe zadanie. Czasowo nie będzie to łatwe do połączenia, tym bardziej też praca dla dwóch różnych zespołów, dwóch różnych marek. No ale cóż, wszystko się udało, nie było też to łatwe jakby nie tylko z mojej strony do połączenia, ale jednak są kontrakty, są umowy, są jakby pewne sprawy, które zobowiązania, są scenariusze, które muszą, trzeba jakby przejść przez wszystko. Dlatego to trochę czasu zabrało, ale wszystko się udało, także jestem bardzo zadowolony. Będzie to trudne zadanie. Miejmy nadzieję, że inaczej. Myślę, że nie będzie to trudne zadanie, ponieważ pasja, którą mam i wyzwanie, które jest przede mną, jeśli chodzi o D T M, jest naprawdę spore. Ja jestem człowiekiem i mam charakter, który lubi wyzwania. Im trudniejsze, tym lepiej, chociaż tak naprawdę zdaję sobie sprawę z tego, że naprawdę nie będzie to łatwe i ktoś, kto myśli, że ja przyjdę do D T M, będę wygrywał łatwo, nie, naprawdę może się sporo mylić. E, poziom jest bardzo wysoki, także e, właśnie to, że poziom jest wysoki, e, sprawia, że będę musiał poświęcić naprawdę dużo, bardzo dużo czasu. E, no ale do tego jeszcze mam swoje obowiązki z Alfa Romeo Racing Orlen, e, które też nie są małe. E, I mogę powiedzieć, że w domu będę przebywał mało, a nawet miesiącami w ogóle. Weekendy wyścigowe są zaplanowane. E, oczywiście jest to dziesięć weekendów D T M e, plus e, osiemnaście wyścigów F jeden. E, e, dodatkowo też są testy, są dni symulatorów. E, symulator e, w Alfa Romeo Racing Orlen, symulator też, e, żeby przygotować się do wyścigu D T M, plus e, dni marketingowe, dni dla spotkania z wami. E, tego na pewno jest sporo. E, tak jak mówię, w domu, o, dom mi będzie obcy, e, ale myślę, że e, właśnie pasja i, i możliwość ścigania się na najwyższym poziomie, e, właśnie to mnie nakręca i, i myślę, że będzie to trudne zadanie, ale zadanie, które na koniec roku, mam nadzieję, przyniesie mi sporo satysfakcji. Znaczy szesnastego marca mamy pierwsze testy. Zobaczycie mnie tu i tu. <laughs> A jak to zrobię, to już zostawię dla siebie, ale będę, <laughs> ale be, będę, będę, będę tu i tu.
Pomożemy w logistyce.
E, oczywiście są e, trzy weekendy, gdzie, e, gdzie jest jakby ta sama data, I Formuły jeden, i D T M. E, Automatycznie priorytet e, jest wyścigowy, ale w razie czego, gdyby e, coś się działo w, w zespole F jeden, w Alfa Romeo Racing Orlen, e, oczywiście ten priorytet może się zmienić.